Nie ma co się oszukiwać, że lata świetności macie już dawno za sobą. Nie wierzę w to, żeby ktoś śledził wyniki waszej ligi. Ale jest jednak bardzo duża grupa osób, które śledzi to, co dzieje się na polskiej scenie kibicowskiej. Polscy fani słyną przecież z głośnego, fanatycznego dopingu. Na zachodzie już tego niestety nie ma. W wielu miejscach nowoczesna piłka po prostu zabiła starą atmosferę.
Naprawdę jest to dla nas bardzo ważne i to nie jest śmieszne, bo dla nas to jest coś więcej niż tylko mecz. Często za nasz wysiłek, który wkładamy w robienie opraw, spotyka nas na przykład zakaz stadionowy albo ciąganie po sądach.
Stadiony w rzeczywistości no, wyglądają zupełnie inaczej niż to czarne widmo, które krąży po mediach, prawda, które pokazuje stadiony jako miejsca zagospodarowane wyłącznie przez jakichś młodych chuliganów.
Za klub oddane życie, to nasza wspólna racja. Za klub oddamy wszystko, bo to nasza wspólna pasja. Ten doping, te oprawy, w dupie mamy ustawy. Żyjemy tak, bo kibicowanie nam weszło w nawyk.